Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Yy, Słuchajcie, ten, dzisiaj będziemy sobie ym, grać, znaczy ten, sprawdzać sobie tajemnicę skinów, oczywiście, skinów, ym, dlatego, że bardzo wam się spodobał, sprawdzam tajemnicę skinów, tak, więc dzisiaj będziemy nie tylko sprawdzać tajem-, tajemnicę skinów y, y, nowych, I, i, i też będziemy sprawdzać, sprawdzać no, postaci, tajemnice z postaci, no. No, to, no tak, nie? No dobra, widzicie tam y, świecących się y, w lewym boku big boxów pięć mam aż, no tak. Y, no, będzie opening wkrótce, tak, będzie. Samych big boxów, samiuśkich. Y, a teraz y, zapraszam was do oglądania. Y, dobra, pierwsze był Pirat Poco, ale zobaczymy sobie, co nasz kochany Poco ukrywa. Więc sobie go, kochani, obróćmy. No co on tutaj może mieć, no. On gra oczywiście na banjo. W ogóle jest taki ga- garnitur ubrany, muszkę ma. Kino, nutki ma na tym kapeluszu. No, no słuchajcie, no wiele się nie zmieniło, no. W tym Poco naszym. Spajka. Zobaczmy na Spajka. No nie, nie to. Co, nas, co nasz kaktusik się zmienił? No oczywiście, może to ktoś właśnie to zauważył, a może i nie, że on po pierwsze nie ma oczu. To jest fakt. Nie ma oczu i nie ma głosu. To jest najsmutniejsze. I u góry ma kwiatuszek jakby, no taki rozkwitający kaktusik, nie? Dobra. Penny! Nie wiem, czy myśmy to sprawdzali. Elfa Penny. Nie mam bladych. Czekaj. Aki. Dobra, wybiorę. I zobaczymy, co ta Penny ukrywa. No, ma prezent na szyi. To jest pistolet, chyba taka laska jakby mogę. W ogóle buteczki ma fajne. Takie ten elfa, nie? Takie duże, wysokie. A jeszcze ten. Zobaczmy, co Penny. Penny ma też koło tego. No skrzynkę ma. No pistolet ma, to już ma pistolet. Trupią czaszkę na tym. No co no. Do włosy. Takie kolczyki. Dobra, kolejna. Szelka. Co ma Szelka? No Szelka się nic nie zmieniła. Ma taką tu opaskę, bandanę. No, buciki, widać. Nitę wam pokazywałem. Sandy pokazywałem. Ale Primo wam chyba pokazywałam. Nie wiem, czy wam pokazywałam.
A dobra, nieważne. Pokazałam. Załóżmy, że wam pokazałam. Kolce tu nic nie zmienił. Mm, Brock. Zobaczymy, co ten Brock nasz ukrywa. Czy widzieliście, że on ma y, w tym, w, w swojej rakietce ucho? To jest najdziwniejsze, bo jak to może... A widzieliście jeszcze, że on ma tu cztery rakietki, a strzela tylko trzema? O, jedynie na Star Powerze, no nie. No co to jeszcze? Brrr, okularki ma tutaj jeszcze. Buciki, kamizeleczkę, no taki, taki pandziurek taki, nie? M Z. Czy widzieliście, że ona ma telefon? Teraz tak chyba nie będzie widać. Nie, nie widać. Ale ona tam ma gościa z Supercellą, tak. No, oglądałam taki filmik. No, torebeczkę, a te, tą torbę ma w kształcie nietoperza. Tutaj ma spray. Jest napisane chyba ny albo z. Nie wiem, jakim to kątem spojrzeć. Mumia, cała opatulona. Rosa. Zobaczmy na Rosę. No, on, ona ma z tego jakby plecaczka, nie wiem co to jest, takie, takie zielone do tego, do łepetyny, tak wiecie. E, rękawice ma bokserskie, no. Taka wiecie o co chodzi, ona ma na stopach takie jakby roślinność? Nie wiem, nie mam pojęcia. Teraz fajna, ma bardzo fajna postać, Jessie. Czy widzieliście, że jej plecak jest taki słodziutki, przebrany za pieska. A, i że będzie dużo łapeczek w górę, lajków. Łapeczki w górę, przypominam, like, subskrypcja. No. Strzelbę ma taką, no, no, no. Ale, ale najbardziej jest charakterys-, charakterys-, charakterystycznego w Jessie, że ym, ma plecak ten u góry. A, zerknijcie jeszcze na moją liczbę gwiezdnych żetonów. Mam aktualnie teraz dziesięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt. Za to mógłbym sobie kupić no, jakiegoś skina w sklepie za dziesięć tysięcy, no ale oczywiście Supercell zawsze mi robi po złości. Jak pozbieram tyle, to zawsze nie ma tego w sklepie. Jest albo złoty mechakruk za dziesięć tysięcy, albo tara za pięćset, ale nie chcę zresztą kupować, a, a, kupować, a zresztą by mi nie zostało. No to jest bez sensu, come on. Wiecie, o co chodzi. No mógłbym megaboxa, ale mega, w megaboxie nie mi. Dobra, jeżeli mamy to za sobą, bóla wam nie chcę pokazywać. Tika. A możemy tutaj tak pokazywać. Dynamik, dynamit, znaczy ten, wiecie. Czekajcie, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz. Czekajcie, coś ma fajnego. Nie. Patrz, patrzcie teraz, patrz teraz, patrz teraz. Jak podskakuję, to patrzcie na głowę. Widziała? Widziałeś? Widziałaś?
Widziałeś, widziałaś? Jak obrócę Tika, to wtedy jest głowa z drugiej strony. Ma twarz, nie? Kozak, taka, no wie, wiecie, taki ląd, takie rakietki ma tutaj obok, w oboku, no takie cyncelek, no kozackie, kozak, naprawdę. Bo, bo ma oczywiście, on nie jest, tylko ma oczywiście czapkę z daszkiem, co na was było bardzo dziwne. Tutaj ma łuki. Tutaj ma strzelbę z tymi łukami fajnymi. Aki, przejdźmy do konkretów. Nowym skinem będzie Bibi. Więc wam pokażę Bibi. Nie pokazałam wam Bibi, więc pokażę. Tutaj ma jak, jak na was wielu... W ogóle ten miecz ma taki słodziutki. A wiesz, że i stary bat jest w środku. A po drugie ten y, ma napis Brawl Stars, znaczy ten y, logo Brawl Stars na telefonie. W ogóle ma telefon, nie? Gwiazdkę taką złą, a na czapce już lepszą. Dobra, co jest jeszcze nowym skinem, który oczywiście posiadam? No, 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 no wiecie, no, <laughs> no Agent P, ale tutaj się nic nie zmieniło. No ma suwak, ma tutaj taką, no, plasterek jakby X-a, tutaj guziczki, no, agent, nie? Ninja ta. Tutaj się najwięcej zmieniło. Taka babeczka, powiem wam szczerze. Tutaj ma takie moro, naprawdę, taka babeczka, no. Żongluje tymi swoimi kartami. Mhm. No, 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 no. Nie wiem, co mam, to jest bardzo dużo szczegółów, co mam, co wam mam do opisywania. Max, Max. Z ostatniej aktualizacji. Zobaczmy, co Max ukrywa. No, ukrywa, no wiecie co. Co tutaj na zadku, no? Jakiś tam te, wie, wiecie o co chodzi, ten Max, M ma napisany tutaj. No i taki ma spray jakby. Nie wiem. Dobra. Mm, mm. Ośmiobitowiec. Taki kalkulatorek odłączony, ma tutaj tam ładowarkę, tutaj ma X-a, w ogóle ma X-a. Fajna postać moim zdaniem, niepokonana. Zagramy, ej, zagramy sobie Barleyem czy ośmiobitowcem? A kij, Barleyem. Barleyem najfajniejszy jest ten. Moim zdaniem najfajniejszy jest ten. Mam pięć skinów, ale najfajniejszy skin jest czar, czer, cz, Czarodziej Barley. I zagram was ostatnią gierkę i na tym będziemy kończyć odcinek.
Tak mi się wydaje. A jak jest nam starczy czasu, to... To wiecie. To jeszcze pokażę wam tajemnicę jednego skina, jeżeli ten... Dobra, skupmy się na gierce, bo tutaj jest Penny. O nie no. Dobra, zabiliśmy tą Penny, ale nie chcę iść, wiecie, po, tego, po te Power Cubesy, bo tutaj mogą być i nas podjechać. Nie ma tutaj chyba. Dobra, tutaj nie ma. Aki, idę po te Power Cubesy. Dobra, odradzaj się i weź te Power Cubesy. Rzucam te tutaj ulta. Ona ma chyba Star Powera, wiedziałam. Nie, jeden H P, jeden H P, jeden H P. O kurde. dziesięć, dziewięć, osiem. Dobra, uciekłem, uciekłem, ludzie, uciekłem. O. W ogóle dzisiaj był koniec sezonu i mi spadło troszeczkę. A w ogóle zauważyliście coś fajnego? Po moim niku. Jestem Kuba YouTube, no w końcu no zdecydowałam, no. Nie chcę się nazywać Kuba cztery tysiące, chcę się nazywać Kuba YouTube, dlatego że nagrywam na YouTube'a, nie? To jest chyba logiczne. Wielu osób mnie chyba zrozumie w tym kampie się kampienie. Hmm. Zabijmy tego Rico. Zabijamy. Dobra, Ginuś przyciągnął. Ginuś, Ginuś nie, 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 nie. Fajnie było, jakby była wygrana, albo przynajmniej drugie miejsce. Ewentualnie drugie miejsce. Czekajcie. Bo oni nas tu będą denerwowali. Jeszcze przynajmniej, żeby jedna drużyna dedła. Oni się tam zainteresowali, wiecie. Dobra, super, jeszcze jedna osoba, żeby dedła. Byśmy mieli wielkie starcie, ale Ginuś oczywiście zdenerwowany do nas, ale chyba mnie nie będzie widział, wiecie? Chyba nie. Chyba nie. Chyba się skupi na tamtym. Chyba tak, ale nie, raczej nie. Lol, nie widział mnie. Jest wielkie starcie. Nie wiem jakim cudem, ale jest. U, u! Dymy, nie. Ale siedem puchów to zawsze coś, nie, kochani? No. Widzę, że jeszcze mamy kilka czasu, więc... Czekaj. Klub, zapraszam was do mojego klubu, to, to już mówiłem, Brawl T V. Co by tu wam jeszcze pokazać? Co by wam tu pokazać? Pam? No Pam, wiecie, ma taką, wiecie, tutaj jest takie szare, pod odkurzaczem jest taka jakby torba. On ma tu guziczki, jakby ono ma tam zamknięcie. I ona wygląda ten, jak y, uśmieszek. No bo jakby uśmieszek. Nie?
A w ogóle mam osiemnaście tysięcy sto trzydzieści dziewięć. Jak nie wierzę, to sobie tutaj zobaczcie. Bez żadnych kpin. Dobra, na tym kończymy. Czekaj, jeszcze sobie wybiorę postać tam, co byłem. I na tym kończymy ten materiał. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to pamiętam o subskrypcji. Yy, trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!